Złość. Depresja. Zaduma. Szok. Radość.
Będzie wpierdol.
Torbjorn melduje pełną gotowość.
Będzie wpierdol yy, specjalny, kurwa, co chwilę mam jakiś specjalny programik, no nie wiem, nie wiem, czy zauważyliście, ale jest taka tendencja, dwa filmy normalne i jakiś jeden specjalny. Ten oczywiście będzie specjalny nie ze względu na to, że to jest coś nowego, tylko ze względu na to, że to jest wersja betowa. Ta gra, którą teraz będę nagrywał, wersja betowa. Bet u mnie, jak, jak pamiętacie, były bodajże dwie. Pierwsza to był Final Fantasy czternaście i Final Fantasy piętnaście, z tego co pamiętam. A, jeszcze Street Fighter. Tym razem powinien, postanowiłem zająć się nową betą. Betą gry Overwatch. Będzie otwieranie skrzynek, będą tam jakieś walki, waleczki. Ja w ogóle jestem taki chujowy w F P P. Siem na każdej linii, ale, ale jest ewenement. Jest ewenement. Jest to pierwsza gra w historii, pierwsza gra w historii, która nie wkurwia mnie niemiłosiernie. Nawet jak przegrywam. Ja jestem w szoku, kurwa. Mam ulubione tytuły, w którymkolwiek bym tam nie przegrywał kiedyś tam. Yy, zawsze mnie jakoś tam ciśnienie podskakiwało, klołem, napierdalałem i tak dalej. Yy, ta gra u mnie tego nie wyzwala. Nie wiem dlaczego każda kolejna rozgrywka, mimo że mogę przejebać, yy, nie sprawia mi problemu. No, jest to, jest to miły ewenement. W takim razie ja zapraszam miłego oglądania. Przy okazji, hmm, wiadomo co, no, ja was prosić nie będę, no ale byłoby miło, żeby kurwa, skoro ja dla was coś tam robię, wy sobie to oglądacie, nawet ten, żeby coś tam kurwa kliknąć, nie? Tak. Od siebie. Nie? Nie? No kliknijcie, kurwa, no. No. Miłego oglądania. Już nagrywam. Nagrywałem z deczka wcześniej, tam chyba sekundę, bo gdzieś dwie. Dobra, jedziemy z tym koksem. Łączy mnie z siecią. Zobaczymy. Zobaczymy, co dziś będzie. Co dziś wykminimy. Jakie skrzyneczki, co w tych skrzyneczkach będzie, bo tam bardzo fajna, przyjemna, przyjemny dodatek.
A, skrzyneczki są bodajże albo za levelowanie, albo za... Mm, albo za wygrane walki, wygrane walki. Bohaterów mamy kilku, ja tam się zajmę moimi ulubionymi. Postacie, którymi gram, to w tej chwili jest Smuga, w tej chwili jest Trupia Wdowa. Kto tam jeszcze kurwa był? Kim ja jeszcze grałem? Tak chwilę wczoraj. Nie pamiętam kurwa. Jeszcze jeden Facio był, ale nie pamiętam który. Musiał wyszukać. Nieważne, na razie mamy Smugę i Trupią Wdowę. No tymi postaciami będę grał, tymi postaciami będę coś tam pokazywał. Przy okazji pokażę wam mniej więcej, jak one sobie tam wyglądają. Jak prawdopodobnie już widzieliście, ale tutaj o Smugi tyłek była walka wielka z firmą, co po niektórych graczy i znowu mi się otwiera takie taki zamysł. What the fuck, kurwa. My się tak seksualności boimy, kurwa. Pokazywać dzieciom cycka to lepiej pokazać jak, kurwa, dziecko i tak się cycka. Nieważne, ale pokazać to jest gorzej, jak pokazać wychodzące flaki z człowieka. No, mamy taką rzeczywistość nie inną. Ja się zastanawiam czasami, o co to kurwa w ogóle chodzi. Ale tak jest niestety. Szybko się to kurwa nie zmieni. Ja oczywiście wolę sobie popatrzeć na ładny tyłek, ładne cycki, niż na przykład na flaki wywalające się na lewo i prawo. No nie, nie wiem jak to co woli, ale jakoś na jakiegoś schizola gwałciciela nie wyrosłem chyba. A, jeszcze chyba siebie nie zgwałciłem. Dobra, mamy tak, skórki są różne, jest klasyczna, w różnych kolorach, jest arystokratka, to są te takie droższe trochę. No i tutaj takie już trochę inne. Pankowatami y, Tank Girl przypomina troszeczkę. Jak ktoś nie wie, nie oglądnie ten film, zajebisty jest. No. I ten taki średni. Emotki też są różne, wiadomo, można sobie ustawić różne ucieszenia. No to jest dość ciekawe. Ale też na razie nic nie mogę, bo nie mam pieniążków i jeszcze w skrzyneczkach nie zdobyłem, więc... A w skrzyneczkach się zdobywa kostiumy, emotki, zdobywa się różne tam inne tam pierdoły, jeszcze ucieszenia można sobie wybrać i pozy do grania. Dobra, napierdalamy. Szybka gra. Będziemy szybko grać!
Fajne jest też to, że można wybrać tą samą postać, co wybiera przeciwnik, czy tam współsprzymierzeniec, że te postacie jakoś tam nie są blokowane, przynajmniej w becie, nie wiem jak to będzie w normalnej rozgrywce.
Podróżujesz do Nepalu.
Tych skórek jest kilka. Gra przypomina mi strasznie, nie wiem dlaczego, ale League of Legends, mimo że jest F P P, nie T P P, mamy P V P walki między graczami, drużyny na drużyny.
Przygotuj się do ataku.
Jest to dość ciekawe urozmaicenie. Sobie smugą walniemy rundkę, albo dwie, albo trzy. I jest to takie, takie, takie miłe, no. Nie powiem, nie spodziewałem się po grze. Ja mówię, ja się jeszcze, kurde, nie, nie jarzę wszystkich butonów. Co, gdzie, kiedy.
Hejka, słonku!
Oczywiście gdzieś tam teleport wiem, ja, to znaczy teleport.
Kawaleria przybyła!
To się robiło tak, okej.
Siema!
Tylko nie dajcie się zabić.
Chłopaki, no to siema. Dokładnie. I nie wiem, górą sobie przejść, czy kurwa...
No bierzmy się już do dzieła!
Nie, tamtędy się nie da.
W samą porę!
Tym się kurwa strzelało, tym się...
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
A to co to kurwa było?
Pierwsza runda.
Nie pamiętam co to było. Co ja kurwa zrobiłem teraz?
Ruszajmy.
Tam gdzieś Boże, odnawianie energii. Ktoś mnie za chwilę zaskoczy i zabije pewno. Jeszcze z fajkiem w ręku, kurwa.
Orientuj się.
Para odbiór.
Cel jest już aktywny.
Gdzieś tu kurwa zginę za chwilę.
Żołnierz siedemdziesiąt sześć melduje się do służby.
Już lepiej.
Dobra, jest energy. O ty kurwo. No i mówię, no nawet kurwa nie strzeliłem. Ale, ale nie, nie mówię, nie denerwuje mnie, nie denerwuje mnie. Może tam przegrałem delikatnie, ale
Wracamy do roboty.
rozgrywka jest bardzo sympatyczna. Będę musiał czarną wdowę wybrać za chwileczkę, bo tu widzę, że nie podziałam za dobrze. No, to tam cały czas. Chodź ty, kutasiku. O.
Nadchodzi śmierć.
Nie no, szybcy są, szybcy.
Zaczekajcie na mnie!
Ale widzę, że walkę mam straconą już, bo tu...
Cofnąć się.
Nie obijać się!
Dziękuję bardzo.
Ja nikogo nie zabiłem nawet.
Łaska do usług. Opuścić teren.
Dogrywka.
Dobra, na czym skończyliśmy? Cofnąć się. Cyk, cyk, cyk.
Pierwsza runda przegrana.
Dobra, przynajmniej tylko dwa razy zginąłem, <laughs> tylko to już jest coś, czy trzy tylko.
Gdzieś na świecie właśnie wybiło południe.
Siema!
Awionika sprawna, gotowa do lotu.
Mówcie mi, McCree.
Pięć, cztery,
Drugą waleczkę mamy.
Spokojnie.
dwa, jeden.
No po dwie walki nagrywał, bo na kamerze łatwiej mi przerzucać filmiki. Więc jak będziecie takie drobne przerwania widzieć między rozgrywką, a między tym yy, nagraniem i tak dalej, to się nie zdziwcie, bo niestety no taki mus. Może trochę lukowato. Ten są za blisko.
Idą granie. Pardonsi.
Ja pierdzielę, ale do mnie sieją. <laughs> Sieją do mnie masakrenic.
Zaczekajcie na mnie!
O, ten do mnie siał, dobra. Gatlinganowiec. Ja bym chciał coś, kurczę, zrobić ciekawego, ale ja nie, nie umiem grać.
Wykurzyć ich.
Odsuńcie się.
Zajmuję punkt. Kto jest ze mną?
Dobra, zdjąłem jednego, przynajmniej tyle. A nie, jeszcze go nie zdjąłem.
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają. Opuścić teren. Odsuńcie się.
Dobra, kogoś się tam udało.
Łup w dziób.
Dobra. Przynajmniej dwójkę zdjąłem, no ja pierdzielę. W szoku jestem. W szoku jestem. Gra jest taka. Cokolwiek by nie mówić, jest zajebiście. Przegrywamy, co prawda.
Czekaj no. Czas wyrównać rachunki.
Orientuj się.
O, nieładnie, nie wyszło, nie wyszło mi to.
Orientuj się.
Nieładnie, ale, ale dajemy, dajemy coś tam radę. No, no mówię, trzy zgony zaliczy, zaliczyłem chyba. Porażka oczywiście, of course.
Najlepsze zagranie.
Mówię, dobrzy są, dobrzy są zawodnicy. Dużo lepsi od, ode mnie. Tutaj się nie będę o to czepiał. Dobra, mamy dwanaście minut. Ja w tej chwili przerywam.
Mam nadzieję, że dostaliście nauczkę.
Walka musi być uczciwa.
Ja po prostu bardzo pająku, błysków go. Co to jest? Anka? Jedna. Mm, niech jedzą ciastka. Cherche la femme. Cherche la femme. Cherche la femme. Cherche la femme. Et c'est comme ça. Cherche la femme. Ula. Cherche la femme. Cherche la femme. Et c'est comme ça. À la vie, à la mort. Et sz- m- jedna kula. Jeden zgon.
Wee!